Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron BlooTV, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w LEGO Jurassic World na konsolę PlayStation cztery. W ostatnim odcinku uciekaliśmy przed tam T-Rexem i uratowaliśmy ludzi przed raptorami w wysokiej trawie. Teraz już mamy przedostatni poziom w Parku Jurajskim dwa. Jeszcze sobie, sobie coś takiego zrobię. Nie wiem, czy te punkty na mapie mi coś dają. Wydaje mi się, że te punkty na mapie...
I'm Mister D N A, and I make learning fun.
Że chyba te punkty, że te punkty na mapie, co trzeba do nich podchodzić, jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy pokazują na mapce, no bo w końcu mapkę wystarczy touchpada kliknąć, więc po co by coś takiego było?
Nick! Nick! Nick Van Owen!
<laughs> Ja cię kręcę. Dobra, ośrodek. Kolejny poziom, przedostatni już. Drugiego epizodu. Te raptory są naprawdę śmieszne. Wiadomo, że takie prawdziwe to są bardzo niebezpieczne. To jest w końcu humor Lego. Ale mi się ten humor bardzo podoba. Naprawdę. Jest śmieszne. W ogóle Lego Jurassic World to jest świetna gra. Byłem w kinie właśnie ostatnio. Wczoraj właściwie. I mi się ten film bardzo podobał. Chociaż poprzednie części były trochę lepsze. Wiadomo, że wszystko co starsze to lepsze. Znaczy nie wszystko, ale dużo rzeczy. O! I tutaj mamy mini zestaw. Też właśnie chcę, żeby ten let's play był dla was takim poradnikiem, prawda? Więc od razu robię ten poziom, próbuję na sto procent, czyli i pasek, i te mini zestawy, bursztyny.
Też w ostatnim odcinku zrobiłem te poziomy bonusowe i one są naprawdę króciutkie, wiecie, o co chodzi. Czyli te pościgi, które były, że to my uciekamy przed dinozaurami, to w poziomach bonusowych jest na odwrót, czyli to my jesteśmy dinozaurami i gonimy ludzi. I to mi się podoba. Robi się coraz bardziej niebezpiecznie. Jeszcze tutaj coś jest. A, Ian Malcolm nie może przejść. Zaraz mu pomożemy. Bo byłoby słabo, gdyby go raptory zjadły. Nie, i znowu te. Tam też nie przejdę. Póki co. Bo dopiero Malcolm ma latarkę. Okej, tutaj znajdziemy zaraz coś, co nam pomoże otworzyć te drzwi. Poczekajcie, zrobię cięcie. Okej, już jestem i mamy tutaj kolejną część. Teraz mamy hak i możemy otworzyć dla Malcolma drzwi. Czekajcie, dobra. Ciągniemy. No i okej. Dewastacja samochodu. Ale przy okazji otworzyliśmy drzwi. Tutaj jeszcze coś jest w środku. Nic. Dobra. Teraz Malcolm ma flarę, więc możemy wejść do środka.
Mamy samochód. Czyli, że możemy przejść dalej. Tylko że tam są raptory, co? Tam powinny być raptory. Dobra, póki co na szczęście one jeszcze nas nie widzą. Tutaj możemy coś zbudować. Aha, okej. To jest tylko na, na ten mini zestaw. Teraz trzeba obczaić tylko, jak to uruchomić. Okej, tutaj trzeba. Okej, możemy wejść do środka. I tutaj znowu te małe dziady nas atakują. Przy okazji jeszcze trochę kasy mamy. Jejku, ile ich tu jest? Okej. Dobra, przywróciliśmy tutaj zasilanie. Teraz trzeba aktywować ten przełącznik po drugiej stronie. Dobra, dobra, chodź, chodź, kaskę pozbierajmy. O, tutaj jeszcze jest coś. Dobra, i co? Teraz jak to go podtankuję. Tak? Dobrze myślę?
Here, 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 here!
Okej. I kolejny samochód rozwalony w tym odcinku.
Inside, anywhere!
Okej, zaraz wejdziemy do środka. Tylko jeszcze z-, zabiorę sobie swój artefakt. Pamiętajcie, to, że każą nam gdzieś szybko iść, nie znaczy, że musimy szybko iść. O, widzicie? Na przykład tutaj mamy, mieliśmy kolejny mini zestaw, a gdybyśmy od razu pobiegli tam, to byśmy go nie zdobyli. Okej, punkt kontrolny. Wieża radiowa. Ma ktoś aparat? A, Sara ma aparat. Okej, uśmiech. Szkielet. Fajnie, super. Zaraz tutaj otworzymy, może coś przydatnego nam wyskoczy. Zaraz ci pomożemy, Ian. Okej. Dobra. Budujemy i trzeba szybko uciekać na górę już. Niech zgadnę, kolejny raptor zaraz stąd wyskoczy. Czy może nie? Dobra. Skaczemy. Teraz z Sarą idziemy do góry, okej. Trzeba jakoś teraz te drzwi zatkać. Czy to się da po... Aha, okej, dobra. Kolejny Velociraptor.
Okej, to Iana sobie zostawimy na górze, na dole. Niech go velociraptory sobie zjedzą. Okej, teraz możemy chyba przejść po tym. Dobra, to może ty wejdź. No, dawaj, dawaj. Okej. Czyli trzeba bardzo ostrożnie. Kolejny velociraptor. Kolejne fotki. Nie zrobimy. Okej. Skaczemy do góry. Tylko musimy doskoczyć, kurczę. Dobra, udało się. I kolejny velociraptor. Spodziewałem się tego. Nie wiem tylko, jak Ian do nas wejdzie. Nie mam pojęcia. Dziwne są te zdjęcia, bo przecież tej dziewczyny drugiej nie ma tutaj. Nie ma tu. Tak jak tamten trupek wtedy. Kurczę, ona nie weszła za nami.
Mm. Czekajcie chwilę. Może na pauzę zatrzymam. Okej, już jestem z powrotem, bo musiałem tam tą... Ona się chyba Kelly nazywa. Musiałem ją tam, nią tam pójść na górę. Okej. Mamy windę. Okej, no to czyli tak, Ian wszedł na górę. O tak, to było dobre w filmie. Nie no, dobre, dobre, naprawdę podoba mi się ten humor w grach LEGO.
Come on, let's go! The school cut you from the team?
No właśnie, bo ją wyrzucili z tej drużyny gimnastycznej. A przecież ona jest świetna. Okej, punkt kontrolny. Wydaje mi się, że już chyba wbrew wszystkiemu powinniśmy mieć. Powinniśmy mieć już za chwilę. Damy radę. No i kolejny mini zestaw. Nieźle nam idzie w sumie w tym poziomie. Mamy dobry wynik. Dobra, jeszcze zniszczymy ten wiatraczek. I tu jeszcze coś jest z tyłu, tak. Dobra. Teraz jeszcze tutaj poniszczmy te wiatraczki. Trochę kasy jeszcze potrzebujemy.
I tam widzicie ten taki po prawej, to to potrzeba po prostu tego mechanika. Będziecie mieli mechanika, ale ten mechanik już nie żyje. Chyba. Tak właśnie już... O, mamy wbrew wszystkiemu, świetnie. Okej, nie wiem, czemu mi ją cofnęło. Tam jeszcze coś jest. Czekajcie, bo tutaj trzeba już chyba iść. Specjalnie jeszcze chciałem pójść tutaj. Może tutaj jeszcze coś jest. Nie, okej. To w takim razie idziemy na górę. I uciekamy już z tej wyspy.
Hey, you!
Dobra, tutaj potrzebujemy klucza. Dobra, klucz jest tu. I już uciekamy z tej wyspy. Tak, tyrolka. I spadamy stąd.
What about the others? There must be more survivors!
There's another chopper coming!
Ha! Nie no, spoko. No i okej. Skończyliśmy sobie poziom.
To był do, trochę krótszy poziom. Mamy jeszcze prawdziwy... Znaczy ten, sorry, wbrew wszystkiemu. Mi się to zawsze będzie już myliło. Okej, dostaliśmy myśliwego. Kelly Malcolm. I kolejne postacie do kupienia. Mamy dość kasy akurat, żeby pokupywać te nowe postacie. No i dostaniemy dwa złote klocki. I sobie kontynuujemy tryb fabularny. Okej, kupiliśmy go. Niby w, na filmiku już odleciliśmy, ale dopiero w następnym odcinku już sobie odlecimy i wtedy będziemy mieli już y, kolejny poziom. A ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!